Dzień dobry.
Alo, alo.
To my. Zbawcy.
Czyli kto jesteśmy my?
My. Zbawcy kosmosu.
Yeah.
Przybyliśmy do was,
W pokoju.
żeby zabrać wasze zasiłki, więc zaczynamy przegląd premier?
Chyba na październik, nie?
Chyba na październik, także
Lecimy z tym butem.
zaczynamy. Także zaczynamy dzisiejszy październikowy przegląd premier od Elite Dangerous, które wychodzi na Xboxa One.
PlayStation 4 and PC.
No to już wyszło.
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 Na PC to i PS4 już wyszło, natomiast Xbox One musiała wersja długo jeszcze poczekać. No i w końcu wyjdzie. 6 października wszędzie, na całym świecie, nawet w Polsce, także jeżeli ktoś w ogóle ma Xboxa One to i lubi kosmiczne symulatory i nie czeka na Star Citizen, to nie kupi Elite Dangerous.
No. 6 października, PC i takie platformy mobilne bodajże.
Jak Android
Czy iOS, jak zawsze Windows jest pomijany i dobrze, bo Windows to gówno.
iOS
Wiem, o czym mówię. I co? I właśnie tego 6 października, bo październik nadchodzi, tak, to nie jest listopad, dostaniemy Sky Hill.
października. Tak.
I...
Jest to taka gierka troszeczkę przypominająca konceptem This War of Mine. Jesteśmy na samym szczycie, na ostatnim piętrze hotelu i ten hotel niestety napadła jakaś straszna choroba. Coś jak Dead Island, intro, prolog Dead Island. Że wszyscy się zamienili w zombie, to tutaj coś podobnego jest, tylko że zamiast zombie są jakieś dziwne potwory i my zostaliśmy sami, bo do nas ta popierdolona choroba nie dotarła z niewiadomych przyczyn.
A.
I naszym zadaniem jest zejść na dół.
Taka szklana pułapka troszkę.
Tak, po prostu wyjść z hotelu i będziemy na przykład gromadzić surowce, jak wodę, jakieś żarełko, bo to jednak to schodzenie trochę trwa, tak? To nie jest tak, że hop siu windą i 30 sekund koniec gry, tylko trzeba się trochę namęczyć, trzeba omijać przeciwników, jeżeli już ich spotkamy, to trzeba ich do nich napierdalać, więc hotel może nam pokazać wiele różnych ciekawych itemów, które można zebrać. Co nie?
Co? I znowu 6 października, znowu PC, Android i iOS. To będzie dzień dla kolejnej gry. Kolejnej gry indie. Indie, które było już w Early Access od dłuższego, bardzo dłuższego czasu. Jest to taki troszkę symulator, taki troszkę strategia.
Ekonomiczna.
Jak już, nie wiem, ktoś grał powiedzmy w tym, chyba w Theme Hospital. No, coś takiego. Budowaliśmy tam szpital. W tym wypadku w Prison Architect będziemy budować więzienie. Będziemy budować cele, stołówki i ogólnie będziemy jakoś tak Budować więzienie, no i tam będą ci przestępcy, no i...
No i nie możemy spowodować do tego, że pieniądze, które będziemy na nich wydawać, będą większe niż dochody.
No właśnie, nie możemy zrobić takiego, powiedzmy, więzienia, które jest w Norwegii. To musi być takie, wiecie, amerykańskie więzienie, gdzie są czarnuchy, żeby nie było lekko.
Jak można zauważyć, Volsgen lubi muzykę, w szczególności tą prowadzoną przez szatana. Dlatego 6 października na PlayStation 4 i Xboxie One pojawi się Rock Band 4.
Ty nie obrażaj Chopina!
No bo...
To jest gra muzyczna, wiecie, no.
No wiecie, no na gitarce tum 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 i trzeba w dobry beat wejść.
No, tak.
Znaczy gryf, znaczy w nutę.
Znaczy tam nie ma tego piana, nie fortepiana, tam nie ma Chopina, akurat to nie jest dla was, nie, waszą wolno.
No nie, jak nie słuchacie Chopina, Mozarta, Beethovena, to nie.
A, ta gra nie dla was.
To nie.
Ale i tak dostaniemy 7 października kolejne Diablo. Nie?
Znaczy 7 października wychodzi... Kiedyś mówiliśmy, jak byliśmy tutaj na zewnątrz, że opowiadałem, że wychodzi Van Helsing 3, co nie?
Mhm. No tak, wychodził.
Tak. To teraz minęły raptem 3 miesiące i oni robią Final Cut, która jest trylogią. Ona łączy wszystkie trzy części w jedno. I możesz przejść wszystkie trzy naraz. Na tym ulepszonym silniku z trójki. Dlatego to się nazywa ostatnie cięcie, końcowe cięcie.
To ja czekam teraz na Call of Duty Modern Warfare Final Cut.
O, to by było dobre. Kampania na 60 godzin. <laughs> I co? I maksymalny level 210 i 30 prestiżu.
20.
<laughs> To by było coś.
Ty nie kracz, bo tak będzie.
No i chłopie, tyle map, tyle broni.
No wiesz, jak Activision, no, nie będzie miała co robić ze swoimi produktami, wymyślać nowych marek, to na pewno będą.
To będą remastery i no.
Mówię ci, prędzej czy później wyjdzie jakiś, nie wiem.
Ja bym chciał remaster Koda dwójki. Albo World at War.
O! To będzie zajebiste.
To by było dobre.
No.
Strzelanka w kosmosie. Okej. Aha, wiem, co to jest. Nie, no wiem. Takie, że chodzi się po statku kosmicznym w takim dziwnym hełmie. Tak jakbyś chodził, nie wiem, robotem, czy tam tytanem, czy takim czymś. Po prostu to jest taka strzelanka właśnie.
Mechem. Znaczy jakieś takie...
Taka w mechach tak jakby trochę.
Taki Titanfall dziwny.
No, coś takiego. Tylko że nie ma ładnych lokacji, tylko są jakieś właśnie takie dziwne korytarze kosmiczne z tych wielkich takich statków i dlatego to się nazywa Sublevel Zero i wychodzi 8 października na PC.
Taki...
Powiedz chuj z Larą Croft.
Chuj w Larze Croft.
Dokładnie.
Ale...
A czyj to jest chuj?
Czekaj.
Oczywiście Nathana Drake'a! Oczywiście!
Świnka Peppa. 9 października będzie Uncharted Collection. Nie powiem prawdziwego tytułu, bo to jest tak naprawdę Uncharted Nathan Drake's Collection na PlayStation 4. To będzie tylko taki ekskluzyw, jaki remaster na PlayStation 4, gdzie wcielimy się w Nathana Drake'a i przejdziemy wszystkie podstawowe
4.
trzy części, czy nie, 4? Nie, 3 części,
3 plus spin-off chyba, tak? Mi się wydaje, że były 3 części i chyba był spin-off jakiś.
nie, wyszły 3 części i jedna na PlayStation Vita. I teraz wychodzi chyba czwórka, nie?
Tak.
No, to 9 października i będzie Uncharted Collection, gdzie są trzy pierwsze części. Ale kurde, jak teraz tak na to patrzę, to tak mi się przypomina ten Colin dwójkę lub trójkę, gdzie tam, wiesz, jechaliśmy z trasy do trasy i takie były śnieżne tereny.
W Szwecji.
Takie odcinki. No, taki zimowy, to było zajebiste.
No. Stare Coliny były dobre. I właśnie tutaj to studio, które już nie robiło WRC, bo dawniej WRC robiło Milestone.
Aha.
Oni teraz zrobili taką grę o motocyklach, co się ścigasz, rajdowych. Nie MotoGP, tylko zrobili Ride, się chyba to nazywało. I teraz Milestone robi Sebastian Loeb Rallies Evo? Coś takiego. I oni chcą tam pobić tego Richamba Rally co do symulacji, ale im chyba nie wyjdzie. Ale za to wychodzi WRC 5, licencjonowane WRC 5 od nowego studia, więc będzie powiew świeżości i to WRC 5, powiem wam, naprawdę fajnie wygląda. Chociaż nie ma tam dużo realizmu, jak na przykład Dirt Rally, które grałem, to tutaj jest takie no dość pozytywne jest odczucie z jazdy. Nie ma jakiegoś realizmu, ale fajnie się w to gra. No i oczywiście wyjdzie to na wszystkich domyślnych platformach, wyjdzie też na starych platformach oraz na PlayStation Vita w lekko okrojonej wersji.
O. Pewien tylko graficznej, bo ostatnio coraz więcej gier na PlayStation Vita jest.
To jest tylko okrojone graficznie?
Tak, z tego co zauważyłem.
To ja sobie pamiętam, jak kiedyś wyszedł Colin McRae 2005 i na PSP wydano specjalną edycję Plus i w tej edycji Plus dołączono nowe pojazdy i nowe misje. To było, wiesz, coś za to, że jest obcięta grafika, to dodali jakiś nowy content ekskluzywny i to było nawet spoko. Może kiedyś na Vita się coś takiego pojawi.
Miło. 13 października dostaniemy kolejne Call of Duty.
Znaczy Minecraft.
Nie troluj mnie, Minecraft już wyszedł. Nie będzie żadnego Minecrafta, wyjdzie Call of Duty.
Ale Call of Duty już ma historię, a Minecraft nie ma.
Dlatego inne studio musiało wymyśleć fabułę do Minecrafta i zrobili Minecraft Story Mode.
Czyli chcesz mi powiedzieć, że gra o klocku doczekała się fabuły?
Tak, i to jako oddzielna gra, bo tamta była Only Multiplayer Co-op Experience, a teraz jest oddzielna gra Only Single Player Fuck the Logic Experience.
I chcesz mi powiedzieć, że tą grę, tą fabułę do Minecrafta wymyślają twórcy The Walking Dead i innych takich shitów?
Tak.
Ale Fable były fajne, tam w jedynkę grywałem sobie na PC i to kurde było dość przyjemne. Chociaż dwójka chyba nie... Nie, dwójka nie wyszła na PC-ta.
Wyszła.
Dwójka nie, trójka wyszła.
Aha.
Trójka, jedynka, dwie dwójki było tylko na Xboxie.
Aha. No Fable jest taką znaną marką wśród tych wszystkich Microsoftowych fanów gier.
No.
No i nie dziwię się, że na premierę Windows 10 postanowili, żeby Fable Legends też wyszło na PC-ta. I tam będzie jakiś cross-platform, tak? Że będzie można grać koopa z kimś z konsoli i z kimś z PC-ta.
No, tym bardziej trzeba zauważyć, że to będzie gra za darmo i to multi do tego.
Tak, będzie free to play bodajże, nie będzie freeware.
To dość ciekawe. Mhm.
Dość ładnie wygląda. Jeżeli ktoś lubi takie łażenie, RPG, zbieranie, to Fable Legends jest dla was. I gra się pojawi 13 października.
No. Tylko pytanie, ile będzie w tym Fable'a?
Zero.
A pieprzysz.
O! Graficznie tak jakbyś grał wszystkie ustawienia na medium.
No popatrz, ja na PC grałem na low, żeby było mówkę. Czy telefony są lepsze od komputera?
Teraz moja ulubiona gra z zeszłego roku.
Nie tylko twoja.
Bardzo dobra gra. The Talos Principle. W końcu doczekała się wersji na PlayStation 4. Nareszcie! Nareszcie jest możliwość zagrania publicznie w The Talos Principle na PS4. Gra zostanie wydana 13 października i nie wiadomo jeszcze co ze sprawą modów. Ale podobno twórcy chcą zrobić coś takiego, że będzie można pobrać jakoś te kampanie stworzone przez społeczność. I też z tego co słyszałem, do tej wersji Talos Principle, co jest na PS4, jest już włożony dodatek Road to Gehenna. Także zapowiada się naprawdę solidny produkt na konsolę.
Mhm. Grałeś Wiedźmina?
Jedynkę i trochę w dwójkę.
Czytałeś Wiedźmina?
Nie.
Oglądałeś Wiedźmina?
Nie.
No ale i tak możesz zagrać sobie Wiedźmina trójkę i dodatek Serce z kamienia, które wyjdzie 13 października na PC-cie.
Ja słyszałem, że żeby zagrać ten dodatek, nie trzeba przejść podstawki. To jest bardzo fajne.
No i trzeba, bo tak naprawdę ten dodatek nie jest jakoś jako tako połączony.
Jest taki trochę spin-off fabularny, tam Shani się pojawia z jedynki, to będzie co ruchać.
No.
Także...
Tym bardziej, że to jest taka troszkę oderwana historia całkowicie. Niby dostajemy początkowo takie zlecenie na potwora, które się później tak przeradza w tradycyjną intrygę polityczną.
Tak, a potem poznajemy Shani i będziemy ją ruchać.
No, podobno dodatek ma być lekko humorystyczny, a walki z bossami, których...
A kto? Przecież każdy Wiedźmin jest humorystyczny, zwłaszcza dwójka była najbardziej. W dwójce to żarciki to były na poziomie 100%.
A w trójce też.
No cóż ja mogę powiedzieć? 16 października w Polsce i w Europie, a 13 na świecie, czyli w Stanach Zjednoczonych, pojawi się Wasteland 2 na konsolę obecnej generacji, ponieważ jest bardzo mało gier na konsolę nowej generacji, więc trzeba kopiować gry z peceta.
Same jest mastery.
Więc Wasteland 2 wychodzi pomimo dość średnio przyjętych ocen i pomimo też średnio odebranego odbioru, to wychodzi na konsolę.
No i po co?
A komu to potrzebne?
Jaki w tym jest sens?
A dlaczego?
Bo wiecie, że od 2012 była jakaś gra w Open Becie, jest to...
Od 3 lat?
Tak, od 3 lat była...
Od 3 lat w Open Becie?
Tak, od 3 lat w Open Becie była gra Age of Decadence.
No to ja tej grze wróżę GG. <laughs>
Bo wiecie, bo ta gra to jest tak naprawdę taki schyłek ludzkości, myślenia, taka prawdziwa ludzka dekadencja, taki...
Takie Daisy.
Ale to doczekało się premiery.
<laughs> Doczeka się.
Doczeka się, ale...
Chyba że nam przełożą dzień przed premierą.
Jednak nie wierzymy tego, tej dekadencji. Niech nie będzie miała żadnego marazmu i mózgowej degrengolady, niech se wyjdzie.
Tak.
Tak w skrócie.
Czyli więcej marazmu i więcej sztuki dla sztuki.
Bezsensowność. No, taka bezsensowność egzystencjalna i to będzie jakaś gra klasyczna, RPG turowa. To tyle. Minecraft.
If you wanna dance with me,
Minecraft.
come with me, bro, because Just Dance 2016 is releasing in 22nd of 22nd or 22?
Ziom. If off.
22nd of October?
No gadaj, densuj.
To, co kochasz, to przy czym spędziłeś ponad 200 odcinków na kanale. <laughs>
Drodzy ludzie, pamiętacie moją kochaną playlistę, gdzie było ponad 100 odcinków pewnej gry i to było chyba tylko 4 części?
I można było je porównać do tej oto poduszki.
Dokładnie, nigdy się nie kończy. Tak samo jak Assassin's Creed, seria, którą wszyscy znamy, kochamy, nienawidzimy od kilku lat, bo wychodzi co roku, a w tym roku wychodzi dosyć często. Dostaliśmy remastery, dostaliśmy Chronicles China, dostajemy Chronicles chyba Rosję.
Russia.
Jakieś jeszcze inne Chronicles dostajemy, jeszcze dostajemy zwykłego podstawowego Assassina Syndicate. Niech serial trwa!
Tak, i tym razem w Londynie i będzie ten sam silnik co Unity i podobno go dalej nie naprawili.
A słyszałem, że podobno gameplay jest znośny.
To chyba nie oglądałeś tych nowszych.
Tutaj mamy małe, nie wiem, no, zapytanie albo odnoszenie się do Yoshiego, bo on gra w Guild Warsy, też kiedyś grałem w Guild Warsy.
Pozdrawiamy Yoshiego.
Tak, Yoshi, ty gówno kepsowe, odpowiedz nam, czy warto sobie zagrać w Guild Warsy 2 Heart of Thorns? Bo ono...
Gdyż, ponieważ, że bo gra przeszła na free to play, więc
No już tam coś tam gadał ten cfel, ale nie o tym, bo 23 października wchodzi właśnie dodatek do tego fajnego MMO.
dodatek.
Tylko że mi się już nie chce w nie grać, ale po fajnej może kto wie, jakiejś wrócę. Ale właśnie pytanie, bo dostajemy dodatek i... No i właśnie, dostaniemy dodatek tego MMO.
Powtarzasz się.
Nie, wcale nie.
Czy ty kiedykolwiek chciałeś zostać czarnym murzynem samurajem?
Tak, chciałem.
No to opowiadaj.
Tylko że ja nie chciałem rapować.
A to Afro Samuraj nie musi rapować.
Ale jest czarny. Czyli analogicznie już od razu od samych narodzin wiesz, rapuje.
A jak Eminem na przykład nie jest czarny, a może rapować.
Bo się wychował w rodzinie czarnych. Jego ojciec był czarny, babcia była czarna, jego pies był czarny.
A urodził się biały.
Więc... No tak.
Czyli tak naprawdę nie miał ojca.
Znaczy wiesz, on w sumie mógł być czarny, tylko że przecież...
Dobra, dobra, mów do ręki.
Siema łapa, jak życie mija. Wiesz co, tak naprawdę wiesz co ci chcę powiedzieć? Że wkrótce wychodzi gra Afro Samurai 2 Revenge of Kuma bodajże. Zemsta niedźwiedzia takiego. I Afro Samurai to jest fajna gra, gdzie w tle nam se grają właśnie takie utworki hip-hopowe, czarnuchowe, a tak naprawdę to jest taki fajny slasher a la Ninja Gaiden.
Ja na początku myślałem, że to wydaje Devolver Digital, bo to oni wszyscy prawie takie same gierki robią.
Znaczy Cobalt, to chyba to jest Dirty Bomb, nie?
Tak, jest Dirty Bomb Cobalt, to jest taki surowiec generalnie, taki w niebieskich barwach.
Tak?
Tak.
Tak?
I generalnie wychodzi też gra pod tytułem Cobalt, jak na razie na PC-ty, na konsolę może później. I jest to humorystyczna platformówka 2D.
I wygląda tak trochę delikatnie takim, leci cyberpunkiem trochę.
Tak. Takie neonowe, nie?
No, takie trochę cyberpunk tego typu rzeczy.
Neon i takie, no.
I co ciekawe, wydawcą jest Mojang.
Minecraft.
Tak.
To jest miesiąc Minecrafta, ludzie. Wiecie co, panowie i panie, bo nie wiem, może jakaś tam jest pani. Chociaż wątpię w to. Zapewne większość was posiada konsolę PlayStation 4. Prawie na pewno wszyscy tak jak my posiadamy, ale nikt nie posiada Xboxa One. Choć tak naprawdę Microsoft w ostatnim czasie ma lepszy PR od Sony, tak mi się wydaje, nie? No, nie, ale wiesz, że na Xboxa One wychodzi Halo 5 Guardians i jest to Halo i więcej nie będę o tym mówił, bo nie lubię Master Chiefa, bo to jest taki, wiesz, program o gotowaniu w telewizji i to nie jest dla nas.
Coś mówiłeś? Okej. Tak, bo generalnie w HD Halo jest takie samo, tylko się zmieniają lokacje i grafika.
No, to jest kolejna gra o gotowaniu.
Znaczy w tej edycji jakieś nowe tryby mają się pojawić, tak?
Znaczy gotowanie na czas, przewracanie naleśników na patelni, zagotowanie wody i...
No właśnie. I podgrzewanie wody statkiem kosmicznym.
No, ten deseń, coś takiego, no.
Także jak ktoś lubi takie coś, to Halo 5.
No, Halo 5.
No i zostały nam jeszcze dwie pozycje, więc ja powiem tą, a ty następną.
Okej.
Więc wychodzi WWE 2K16 po fantastycznym 2K15 na wersji PC, bo wersja PC była dość ok, chociaż brakło kilku opcji, ale było spoko. Tak w tym roku nie wychodzi na PC, bo nie. I wychodzi tylko na konsolę nowych i starych generacji. Na starych generacji oczywiście stary silnik, na nowych nowy. Wychodzi 30 października, no i jeżeli ktoś lubi wrestling i John Cena! Tu, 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 tu. Zepsuję sobie kamerę od tego, to jest bardzo niebezpieczny <clears throat> zawód.
Mhm.
Vloger, wideo recenzent.
Umrzesz. Pani...
No mów, mów.
<clears throat> No, zginiesz.
Okej, dobra, każdy zginie kiedyś.
No. Panie i panowie, kurwy i kutasy. Wkrótce 30 października tylko na Steamie dostaniemy dodatek do mojej ukochanej gry The Binding of Isaac Rebirth, a będzie to Afterbirth.
Nie wprowadzaj ludzi w błąd, bo Steam też jest na SteamOS, na Linuxie i na PlayStation 3.
Wyjdzie Afterbirth, jest to dodatek DLC do Isaaca i czekaj, nie wiem, co miałem powiedzieć, bo mnie wybiłeś z rytmu, ty kutasiarzu.
A Jezus będzie grał w to na streamie, czy nie?
Na pewno tak. Tak samo jak Gimper i tak samo my. Ja będę streamował z tego codziennie, bo to jest najlepszy dodatek do najlepszej gry, choć jeszcze nie wyszło, ale jeszcze kupiłem.
Bo to jest fajne. I będziemy znowu Isaaciem chodzić se w takich fajnych, wiesz, 2D tych takich, no, lokacjach.
No to co nowego jest, skoro to jest to samo?
Bossowie, tysiące nowych lokacji, przedmiotów, nowa postać, bossowie.
No ale przecież lokacje w tej grze to są kwadraty.
No tak, ale tam są różne przedmioty, są generowane takie tam i ten. I się zamknij, bo to jest fajna gra. Nie bądź takie no.
<laughs> Takie no no. No i w ten sposób dotarliśmy do końca, bo przecież każdy początek ma swój koniec, chyba że już umarliśmy w połowie.
Tej trasy. Tak samo jak kij ma jeden koniec.
Ale ma dwa takie same.
Ale ma jeden. Nie, patrz, jak masz taki...
Ma jeden koniec, ale on jest zdublowany, bo to tak jakbyś miał odbicie lustrzane.
Ej, nie, zobacz, zobacz.
Jeżeli ma kij ma z jednej strony koniec, to automatycznie ma też z drugiej.
No tak, ale patrz, jak mamy taki kij Ale popatrz, jak takie zagniemy sobie takiego kija, połączymy te dwie końcówki, to będzie jedna końcówka i kij będzie miał jeden koniec.
To nie są dwa końce, jest jeden. Ale jeżeli ty skleisz tak kij, to on nie będzie miał końca, bo on będzie rogalikiem.
On będzie okręgiem, to będzie... Nie, to będzie taki uroboros, taki wiesz.
Będzie taki obważanek trochę.
Taki patyk, który je własny ogon. Sens życia odkryty.
Taki trochę bonżwa.
To jest patyk boa.
Także tym humorystycznym hehe, hehe.
Nie, nie humorystyczny, ja powiem żart. I wtedy będzie humorystyczny.
No to dobra, mów.
Okej. No to słuchaj.
Przedłużamy materiał, no dobra, dawaj.
Tak, no, będą wyświetlenia.
No leć. No, już? Powiedziałeś już?
Tak, mówię już.
Okej, no to dawaj.
Patrz, patrz.
Już? Okej? Tak?
Dawaj, pięknie, według się.
Także co, trzymajcie się, cześć, napisów końcowych nie będzie, będzie outro oczywiście, klasyczne, także Volsgen być może będzie za miesiąc na przeglądzie. Trzymajcie się. Hej.